Dzisiaj w hali widowiskowo-sportowej w Kępnie rozpoczęły się indywidualne Mistrzostwa Polski Młodzików w badmintonie. Zawody potrwają do niedzieli. Przez 3 dni na matach zobaczymy ponad 100 zawodników i zawodniczek w wieku 14 do 15 lat z ponad 30 klubów. Zawody rozgrywane są w 5 kategoriach: single, debel i mixed. Organizatorem turnieju jest klub badmintonowy Voltric Kępno. Badminton to jest coraz bardziej popularna gra w Polsce i w naszym regionie.
W naszym regionie tak, jest zauważalna. Od 3 lat prowadzimy klub i szkółkę badmintona. Mamy około 50 dzieciaków, które się szkolą, a w Polsce też już zaczyna być coraz bardziej zauważalna i nie jest już mylona z popularną kometką.
Czym się różni właśnie kometka od badmintona?
Kometka jest to gra rekreacyjna na plaży, na trawie. Badminton jest to profesjonalna gra na korcie, tylko na hali, specjalnymi rakietami, profesjonalnymi lotkami.
Tutaj z naszego regionu zawodnicy mają coraz większe sukcesy w badmintonie.
W tej chwili mamy na tych mistrzostwach dzisiejszych jednego reprezentanta młodzików. Gra w grach podwójnych, czyli gra debla i gra mixta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Organizatorzy mistrzostw przy organizacji zawodów zastosowali najnowocześniejszą technologię znaną z największych światowych imprez.
Zastosowaliśmy najnowszą technologię. Jest to technologia Badminton Europe, holenderska technologia prezentacji wyników online na żywo, czyli wyniki, które są na kortach, bezpośrednio znajdują się w internecie, bezpośrednio są wyświetlane na hali i bezpośrednio jest też przekaz wideo.
Klub badmintonowy Voltric Kępno sprawdził się jako organizator dużych, prestiżowych turniejów, dlatego jestem pełen podziwu dla organizacji tych zawodów, mówił podczas uroczystego otwarcia Marek Krajewski, prezes Polskiego Związku Badmintona.
Voltric przede wszystkim jest prekursorem i narzucił pewnego rodzaju standardy, których się trzyma i to inni starają się dorównać do Voltrika, a Voltric ucieka, także no to jest, będzie komfortowa sytuacja, bo te standardy organizacji turniejów naprawdę się podniosły.
Badminton to dyscyplina, która rozwija się w naszym kraju, tak jakby pan może sobie tego oczekiwał?
Znaczy oczekiwania zawsze moje są większe w każdej dziedzinie, którą się zajmuję, niż efekty oczywiście, ale oczywiście można być zadowolonym, bo coraz więcej osób gra, coraz więcej ośrodków przybywa. No można byłoby pokusić się o to, żeby tempo było wyższe, ale dzięki wprowadzaniu, realizacji programu Shuttle Time, który ma na celu no przede wszystkim wprowadzenie badmintona do szkół, do zajęć wychowania fizycznego, mamy zamiar to zrobić w najbliższych 3-4 latach, żeby objąć teren całego kraju, to wszystko jest ok, wszystko idzie na dobrej drodze.
Podczas uroczystego otwarcia indywidualnych Mistrzostw Polski Młodzików w badmintonie wyróżnił oraz nagrodził organizatorów tegorocznych mistrzostw, a rywalizację sportową uatrakcyjnił koncert Quinto Band.
Kępińskie zawody są także okazją dla sędziów, by podnieść również swoje umiejętności. W czasie trwania mistrzostw będzie prowadzony kurs sędziowski na sędziego licencjonowanego. W grze deblowej jednym z faworytów jest reprezentant gospodarzy Jarosław Wróbel. Zawodnik Voltrika Kępno zagra w dwóch grach podwójnych ze swoimi partnerami z klubu Orkan Przeźmierowo, Aleksandrą Felską oraz Adrianem Jaśkowiakiem.
Wydaje mi się, że mamy szansę osiągnąć tu nasz cel, czyli podium. Mamy nadzieję na złoty medal, no każdy o tym marzy. A no, wydaje mi się, że w takie pary, jakie teraz mam, czyli Adrian Jaśkowiak i Ola Felska w mixta, wydaje mi się, że mamy realne szanse, aby coś osiągnąć. No i o tym marzę.
Skąd zamiłowanie do badmintona?
No, badminton w moim życiu pojawił się nietypowo, ponieważ będąc kiedyś w galerii, kupiliśmy po prostu komplet siatek. No i graliśmy całe lato, ale na zimę trzeba było się gdzieś przenieść, więc wynajęliśmy sobie halę i razem z wujkiem na hali graliśmy. Później to się co roku rozwijało. Najpierw był jeden kort, później wykleiliśmy dwa, później wymalowaliśmy cztery. No i aż później założyliśmy klub, który się teraz prężnie rozwija i wydaje mi się, że idzie w dobrym kierunku.
Przez 3 dni rywalizacji młodzi sportowcy rozegrają blisko 150 pojedynków. Najlepszych poznamy w niedzielne popołudnie.